Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Binding of Isaac Repentance. Dzisiaj spróbuję sobie zrobić kolejny challenge. E, będzie to challenge numer... Co ja kurwa robię? Gdzie jest challenge? osiem i próbowałem go sobie raz, nawet nagrałem szesnaście minut. szesnaście minut tylko wyszło, bo zginąłem niestety, bo to jest popierdolony challenge według mnie. Wiem, że mówiłem tak już w poprzednich challenge'ach, ale... Jedyną naszą bronią tutaj jest zarzucanie y, hairballem Guppy'ego. I na samą kurwa myśl o tym mdli mnie i chce mi się żygać, ale no to jest kolejny challenge na naszej liście. No i nie mogę po prostu sobie skakać po challenge'ach, znaczy nie mogę, no niby mogę, ale nie chcę. Nawet trochę się rozgadałem w tym szesnastominutowym wycinku, który zrobiłem. Co to jest Curse of the Unknown? Czy ja wiem, co to jest Curse of the Unknown, ale... Okej. Zaczynamy z Curse of the Unknown, fajnie. I to są... To są przeciwnicy, którzy strzelają. Więc za bardzo nawet nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Jak ja tu mam zarzucić, żeby to trafiło go? Ja pierdolę. No zobaczcie, widzicie, jak ten challenge wygląda? Kto kurwa normalny chce w taki challenge grać? Możesz ty, Herballu, chodź tu ze mną. No ja nie wiem, patrzcie, no kurwa, masakra jakaś. No, można zwariować, nie? Dobra, ten poszedł. Z czego trzeba to? Okej, jakoś poszło. Um, dobra, kluczyk mam i sobie go w sumie użyję. Bombek dużo. Bombki się w sumie przydadzą w tym challenge'u, wydaje mi się, bo można zawsze smarować bombami. W razie jakby miało coś pójść nie tak. A pójdzie nie tak nie raz, to na pewno. Chciałem sobie zagrać challenge, ponieważ y, poza kamerą grałem sobie y, nie challenge, a normalne runy i nawet trzy razy pokonałem sobie Mega Satana, to było Isaaciem, y, Samsonem i Kane'em. Tak. Chodźcie tu, kurwa. O. I nawet raz do... O! O! Ciekawe, czym sobie on mógł odblokować The Losta na challenge'u. Chyba nie. <clears throat> Chyba nie, także nie będziemy to kombinować. W każdym razie, bo nie mam The Losta odblokowanego. Pokonałem tego Mega Satana trzy razy, tylko przy walce z, jako Samson odblokowało mi się Delirium, czy The Void, a że miałem tak zajebiste itemy, że poszedłem na The Void i tak naprawdę się, znaczy na Delirium się tak naprawdę po nim przejechałem po prostu gładziutko. Nie nagrywałem tego, no bo to takie były runy. O! Takie dla siebie robiłem trochę.
Dobra. Nawet to nieźle wychodzi, kurwa, z tym herbolem. Póki co. Czy jest jakaś szansa, że to się uda? Tylko ciekaw jestem walki z matką. Niby jakby to miało wyglądać, kurwa. Wheel of Fortune. O. Okej. Eee, nie mam pieniędzy na, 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 na Soul Heart. Eee, ale dobra, weźmiemy sobie to. I teraz już się pojawiły pieniądze na Soul Heart i wydaje mi się, że wezmę ten Soul Heart, nie będę tutaj zbierał nic innego, bo ten run i tak jest króciutki, dlatego że tylko do matki musimy dojść na całe kurwa szczęście, bo normalnie to po prostu jakaś była masakra. Nie wyobrażam sobie w ten sposób pokonać czegoś więcej niż matki. Już nawet z matką będzie trudno, jeśli do niej w ogóle dotrę. Tu może być e, Secret Room, ale go nie ma. I tu na górze też chyba może być Secret Room. Dobra, zobaczymy. Jest. Latamy, ale kolce nas i tak pierdolną, jak tam wlecę, więc... Tylko że mam bombę. Dobra, użyję tej bomby. Trochę marnowanie bomb, które mogą się okazać w chuj przydatne, ale dobra. Opłaciło się jednak. Tamtą skrzynkę już nie będę chyba szedł. Zobaczymy jeszcze, jak z bossem pójdzie. Jak grałem pierwszy raz tego challenge'a, to moim pierwszym bossem był... Kto? No ta kurwa, czerwona muszka. Ta, której nie cierpię. A tym razem jest inny boss, ciekawe. Okej. O, fajnie. Znaczy ten herbal ma naprawdę sporo obrażenia zadaje. Kurwa, pizda! Dobra. Ale se widzę, że Soul Heart wypadł. Spoko. Chodźcie tu, kurwa. Wir śmierci. Wir śmierci. No. Damage up, range up. Po co mi to jest? O, widzicie? Mój Isaac robi pogchamp, po, nie wiem, jak to się nazywa, w każdym razie taką minkę. E, Pogface może, tak? Bo to jest przedmiot jakości numer trzy, jak to jest napisane. Obok Synthoil jest trójeczka. Ja to wcześniej tego nie ogarniałem, ale przedmioty mają jakości od zera do czterech. I jak jest cztery, jak jest przedmiot jakości cztery, to on sobie zaczyna tańczyć i gra muzyka. Takie mody nowe. No, nic takiego jakoś szczególnie poprawiającego rozrywk- rozgrywkę, ale jakoś tam ją trochę urozmaica, nie? Dobra, mam dużo w chuj życia, więc spoko. Hmm, zobaczmy, o co tu chodzi.
Okej. Eee, ty kurwa, no chodź tu. Ja pierdolę. No nie. Okej. Okej, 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 okej. No dobra, coraz lepiej mi idzie zarzucanie tym hairballem. Okej, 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 okej. Ogólnie to, kurwa mać, jest tak trudny challenge. Wiem. O! Bosik. Um, ale nie, to jeszcze pójdziemy gdzieś, chociaż może, kurwa, po co? Po co? Czego, na co ja liczę? Na, na, na range? Na damage? Chociaż nie wiem, może damage wpływa na damage tej, tego hairbola, ale no nie wiem, chodźmy na tego. To nie jest przyjemny, bo chociaż w sumie nie jest taki zły, on chyba nie strzela niczym. Tylko rzuca bombami, nie? Tak mi się wydaje. I chyba też jest bardziej groźny dla tych, co nie latają, a że jesteśmy guppym, to latamy. Więc nie powinno być tak źle. Sam w swoje bomby też może wpaść. Także spoko bosik. Bardzo fajny. Coś czymś tam pluje, ale tak naprawdę to jest nieważne, nieważne. O kurwa. O kurwa! Okej, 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 okej. Czymś tam napluł na mnie. Damage up. Naprawdę. Kurwa, dobra. Spectral Tears mnie nie interesują. Conjoint. Kurwa, to może nam się przydać, nie? To może nam się przydać, muszę to wziąć. To może nam się przydać, dobra. No bo w tej sytuacji tak naprawdę trzeba się chwytać, czego się da. Mogłem pójść do sklepu, ale tak nie miałem za dużo kasy. Nie ma co ryzykować utraty he- tego serduszek życia. Także lecimy kurwa dalej. O kurwa mać, to nie jest fajny pokój. O ja pierdolę. Ja pierdolę. Nawet nie mam jak zarzucić tym kurwa herbolem pierdolonym. Co ja pierdolę, no. Kurwa. Muszę iść na bossa od razu, to, bo to tego się inaczej nie da przejść tak naprawdę. Nic mi tutaj nie pomaga. Nie wiem, czy te bomby nam nie są dane po to, żeby po prostu przechodzić pomiędzy pokojami, bo tak naprawdę... Nie wiem, kurwa. Hmm, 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 hmm. Z tymi to w ogóle walczyć się nie da praktycznie z tym herbolem. Dobra, chodźmy do sklepu. Aha, nie możemy, przecież tu trzeba zajebać ludzi.
Ludzi. Chodź, kurwa. A! Muszę cię zajebać. No nie. No nie. A! Nie mogę się wyrobić z tym herbolem. Dobra. Co to jest? Safety cap. No lepsze będzie niż ten missing poster, z którego tak nie skorzystamy. Eee, Okej. Definitywnie biorę Soul Heart. Ten Black Candle co robił? Grants immunity to curses plus one Black Heart. Fajne i widzicie? Pog, Pog Face. Pog Champ? Tak to się kurwa nazywało? Nie wiem. Eh. Dobra. Eee, na bossa, na bossa, na bossa. Nie ma co. O! Jak ja mam to zrobić, kurwa? O, dwóch za jednym zamachem. Co to za ten? Shot speed up. To było mi bardzo potrzebne! Dobra, chuj, idziemy na bossa. To jest kurwa ten szmaciarz. Że latam i on taki jest statycznym bossem, to może nie będzie tak źle. Okej. I ten damaging creep nam pomaga teraz. Okej. Aaaa, giń śmieciu. Pięknie, nawet nie tak źle poszło. Eee, Okej, fajnie, fajnie, podoba mi się to. Eee, pół serduszka zostawiliśmy za sobą. Czy ja mam ochotę po to w ogóle kurwa iść? Nie, bo będę musiał się przebijać przez ten pokój z tymi kurwa dżdżownicami, co wypierdalają. Nieważne. Jest okej, <laughs> jest szansa, żeby to zrobić? Czyżby była szansa, żeby to zrobić? Będzie dosyć krótki odcinek, co prawda, ale no... Następnym razem może będzie godzinny, zobaczymy, jaki jest następny challenge, albo czy zrobię zwykłego runa może. O kurwa. Czy ten Blood Creep, on rani latających? No nie rani latających. Teraz muszę to jakoś ogarnąć, żeby zarzucić ładnie tym. A. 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 Okej. Tylko jak tym zarzucić i kurwa nie zginąć. W sensie od wybuchu. To jest, powiem szczerze, praktycznie nie do zrobienia. Eee... Dobra. Teraz, teraz będzie ten czas. Uwaga. O! Kurwa. Pierdolę. No i nie da się tego kurwa zrobić, no. Jest tak perfidne. Jest takie kurwa to jest perfidne. Nie wiem, rozwalać tą stałą. Kasy mam tyle, bomb mam tyle. Na razie nie. O nie. To nie jest dobry pokój. Chyba tak będę mówił kurwa co drugim pokoju. Ale no cóż. Dobra, nie było tak źle.
Dobra. Gorzej jakby to były te czerwone mięska, które strzelają prostopadle. Coś mi mówi, że kurwa tu w prawo nie będzie boss roomu, ale pójdę. Okej. Okej. Okay. Serduszko całe. To zaraz, momencik, użyję sobie skrzy tego. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. W tym momencie na arcade już można pójść. E, dobra, załatwcie ich te muchy. Kluczyk. I co my tu mamy? Justice. Okej.
Justice.
Ty kurwo! O, miałem łeb, żeby uciec nad wodę, nie? Kurwa. <laughs> Dobra. Um. Nie wiem, już czy wspominałem w tym filmie, czy w poprzednim, którego nie wrzuciłem, bo przejebałem straszliwie, ale dzisiaj jest dwunasta. Nagrywam w południe, więc jestem wyspany, wypoczęty. I nie ma tutaj żadnych wymówek dzisiaj, że, że yy, bo jestem po siłowni, jestem w chuj zmęczony. Nie, nie, nie. Dzisiaj jestem full performance i mam nadzieję, że, yy, że będzie to, przełoży się to na nasze zwycięstwo. Emperor! Zajebiście się to przyda na następnym yy, tym piętrze. Bo tu już bym sobie poszukał tego bossa, skoro już tak łażę jak ten. Dobra, jeszcze jedno tutaj serduszko sobie dorzucę. Chodźmy na tego arcade'y. Um, zaryzykowałbym sobie y, żebraczka, bo może być jakiś H P up. Kompas. Też bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Wiemy, gdzie jest boss. Ok, czyli jednak jest tam w prawo. Kluczy temu gałganowi nie dam. Mogę ich w sumie rozwalić. Dam radę obydwóch na raz? Okej, zajebiście. Dobra. Idę na tego bossa. <laughs> W sklepie tam nie było nic takiego w sumie, nie? Serduszko. W sumie może się opłaci nawet to serduszko kupić, jak użyję dwa razy sobie tej maszynki? No, nawet się opłaciło. Dobra, to sobie to serduszko kupimy. Um, um, I też nie wiem, czy mówiłem to w poprzednim nagraniu, czy mówiłem to już w tym. Kurwa, mam coś z pamięcią. Ale miałem przerwę od nagrywania dosyć sporą, cztery dni. Oczywiście odcinki są po kolei, były zakolejkowane na, na zapas. Więc troszkę wypadłem z formy, może jeśli chodzi o komentarz. Nie wiem, nigdy nie wiem, jak ten komentarz wyszedł, dopóki nie obejrzę filmu. Okej, muchy go załatwiły, bardzo fajnie. E, jeszcze więcej pieniędzy. Nie wiem, czy Soul... O kurwa, dwadzieścia trzy kasy to całkiem nieźle. Dobra, na bossa. Co to za boss? To nie jest fajny boss. Chyba. Nie wiem, tak mi się wydaje. Ale ten powinien go bić, ten Damaging Creep.
Znaczy to czerwone to gówno. Także trzeba po prostu zostawiać to czerwone za sobą ślad. Powinien zdechnąć szmaciarz. O nie, co to kurwa jest? Niepoważny jesteś? Co to za atak kurwa? Serce matki do kurwy nędzy? Spojebany jesteś, chłopie. Dobra, zginął. Nie było tak źle. Jeszcze więcej pieniędzy. Cudownie. Po co mi tyle pieniędzy? Chociaż w sumie jak polegamy głównie na sklepach, to może... Dobra, jeszcze pójdę zobaczyć, co w tym sklepie. Może było faktycznie coś dobrego do kupienia, bo nie przyglądałem się, nie miałem na to dużo kasy. A teraz mam! Ehm, klucz jeden mogę wziąć. Jakaś pilka, ale nie wiem, co to jest za pilka. Bombka. Deck of cards. No nie. Serce u bossa jest jedno, to jeszcze sobie pójdziemy tutaj rozdać dwa razy. Ok. Jeszcze dwa razy. I chyba bym wziął to. Child's Heart. ten percent chance for the room clear reward to be a random heart. No, bardzo fajne. To sobie weźmiemy, a to rozwalę. Super. <clears throat> Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Kupię bombkę też, bo trzydzieści pięć kasy. Kurwa, bym wszedł w to ognisko, ja pierdolę. Bo jest trzydzieści pięć kasy. A jest, istnieje duża szansa, że tego nawet nie dam rady wydać w następnym sklepie. Używamy od razu The Emperora. Wydaje mi się. Jak będzie Dank Depths, to tak, a jak nie Dank Depths, no to może nie, ale chyba będzie Dank Depths. Depths, zwykłe Depths. Okej, no to może nie, to spróbujemy przy, przejść sobie do sklepu i do bossa. Czy boss room jest podwójny, czy ja dobrze kurwa widzę? Okej, to nie jest zły pokój, całkiem fajny, szczerze mówiąc. Jak tam kurwa dojść? Okej. Okej, mam nadzieję, że droga do bossa i droga do sklepu jest y, jakby tak na jednym korytarzem, a nie, że kurwa nagle będę musiał się wracać. Dobra, dużo much. I to się nie przyda. Ale okej, tu jest już boss, nie? No dobra, te muchy mi pomogą nieźle. <clears throat> O. No i tu jest boss podwójny pokój, czyli to będzie ten, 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 ten. Ja wiem, kto to będzie. Okej. Trzeba będzie ładnie tym zarzucać, żeby ich ogarnąć. Kurwa, twoja była. Okej. Au! Dobra. Co my tu mamy? Jeszcze więcej pieniędzy. No to musimy iść do tego sklepu. Dobra, na pewno w tą stronę jest ten sklep. Już widzę na kompasie, że to musi być tutaj.
O nie, bardzo niefajny pokój. Ja bym chyba bomby użył, żeby do sklepu się przebić. A nie, to nie będzie przejście do sklepu. Ten damaging creep mogę zrobić. Ja nie wiem, czy to ich w jakiś sposób... On ich to bije. To dobrze. To dobrze, bo naprawdę zamknę ich w tym i... To jest, to był dobry wybór z tym, tym conjoint, żeby... Kurwa, była w dupę pierdolona. Sorry, zaklnę. Ale tracę cenne serca, a to jest niefajne bardzo. Dobra, co my tu mamy? I sklep. Ale najpierw... Nic? Po prostu sklep? Nie, jednak nie. Dobra, kurwa. Okej. Okay. Co w tym sklepie? Jakieś dwa itemy, których kurwa nie widzimy niestety. Curse of the Blind. Ja mam pojęcie. Wiecie co? Ryzykowałbym. Drabina w ogóle mi nie, niepotrzebna. I Blue Map. Blue Map bardzo fajnie. Blue Map super. E, to w takim razie od razu wiemy, żeby tutaj zostawić bombkę. I mamy żebraczka. Okej. Pójdę jeszcze do drugiego Secret Room. Ta dziura chyba się nie zasklepia, nie? Bo to nie jest Devil Room, ani nic takiego. Pójdę do y, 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 tego drugiego. Tu są dwa i pół serca, trzeba o tym pamiętać, że jest aż tyle. To jest aż pięć ładunków w maszynce. I tu jest kolejny Secret Room. I tu jest nie wiadomo co. Tome of Knowledge. Co to robi? Highlights tinted and crawl space rocks and, uh, for the current floor. No nie, no nie chcę, ja wolę Guppy's Head, to mi bardzo pomaga, także. Także no, no niestety, dobra. Padam stąd. <laughs> Już kurwa ten czerwony ogień strzelał do mnie. Ale chuj. Mam nadzieję, że wiatraka nie słychać, bo wieje we mnie, bo po prostu tak się kurwa spociłem po ostatnim podejściu. Było tak niefajne, nieprzyjemne, że musiałem sobie wiatrak włączyć, mimo że jest tak naprawdę wrzesień i na dworze jest ile? Ile stopni jest kurwa na dworze? Ja pierdzielę. czternaście, no nie jest tak mało wcale. E, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I co to będzie? H P plus speed up. Cudownie! Dobra, żebraczku, jeszcze ty mi daj H P up. Błagam cię. Potrzebuję tego. To jest jedyna rzecz, która mi jest w sumie potrzebna na tym Guppym. Poza tym, żeby co jeszcze? Speed może? Nie wiem. Co to jest? H P up. Okej. Dobrze. To jest okej. Jest lepiej niż e, mógłbym sobie tego życzyć tak naprawdę. Po pokonaniu tego bossa użyję Emperora, walczymy z matką, no i to będzie koniec tego challenge'u tak naprawdę. E, albo zwycięski, albo nie. O kurwa, to nie jest ten boss, o którym myślałem, że będzie.
Okej. O nie! A! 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 Że ja to robię, to jestem sam w szoku, kurwa. A, nie mogę w tą stronę, mi ciężej. A! Kurwa, muszę w drugą stronę tym zarzucać. A, dobra, nie mogę. Nie mogę. Ty kurwo. Zgiń. O! Udało się. No nie, czemu dwa czerwone serca? Po chuj mi to jest. E, co to jest? Speed up, ok. Zobaczmy tutaj. No nie, ja chcę stąd wyjść, ja chcę stąd wyjść, ja chcę stąd wyjść. Ja chcę stąd kurwa wyjść, wypierdalam. <laughs> Dobra, jestem w chuj szybki, jeden sześćdziesiąt szybkości, podoba mi się. Ten herbal teraz może bardziej być zarzucany, no to jest super. Tylko nie wiem, czy mi się to przyda na matce. Bo teraz będzie matka już? Chyba tak, nie? No teraz już będzie matka, tak. Emperora używamy. Eee... Mógłbym podejść do Secret Room, mógłbym podejść do arcade'ów, mógłbym podejść do sklepu. Tylko ja nie wiem, czy to mi się czkawką nie odbije. Kurwa. Sam nie wiem, co zrobić. Hmm. Hmm. Nie mam kurwa kasy na arcade tak naprawdę. No, na, na sklep też nie mam kasy. Dobra. Idziemy na matkę. Albo się uda, albo się nie uda. Jak się nie uda, to chyba i tak, znaczy i tak wrzucę ten odcinek, tylko najwyżej sobie potem ten challenge przejdę sam. <laughs> Bez, bez, bez już nagrywania. Dobra, lecimy. Okej. Zostawiać ten Blood Creep za sobą. O, nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie to wygląda. Okej. O kurwa. A, no nie. Ja pierdzielę! Jak jestem szybki! Jestem kurwa potężny. Isaac! To jest Guppy, to jest jego kot. To nie jest Isaac! Ty głupia cipa. No nie. A! Zarzuć ją tym gównem. Dobra! Nie no, jest dobrze. <laughs> Ja pierdzielę, ale poszło dobrze. A bar of soup ma aż trzy punkciki. Jest PogChamp. PogChamp? Nie wiem, jak to się kurwa nazywa, jebać to. Bierzemy to, nie wchodzę do Devil Roomu, bo jeszcze tam będzie Krampus i mnie zapierdoli, także biorę ten puchar i kończymy to. Może jak się okaże, że to jest za krótkie, to wrzucę jeszcze poprzedni run, który nie wyszedł, ale wtedy A, dobra, dobra. Udało się, ja pierdolę. <laughs> Ja pierdzielę. No i zbiorę to. Co tu dużo mówić. Rune of Algiz. Nawet nie wiem, co to daje, będę sobie musiał przeczytać. Dziękuję wam serdecznie za to, że byliście tutaj ze mną. Ile było tutaj osób? Hm? A wiecie co? Mam taką prośbę, jeżeli ktoś obejrzał faktycznie do końca odcinek, to proszę o komentarz. A chciałbym zobaczyć komentarz jakiś pierwszy. Chociaż nie, wcześniej skomentował już mój znajomy, ale znajomy to nie to samo, co, co jakiś osobny subskrybent. Może chociaż mam trzech subskrybentów, z czego jeden to jest mój przyjaciel, drugi to jest mój moja druga połówka, a trzeci to jest mój drugi kanał, więc a, oglądamy chyba my sami tylko. Dobra, nieważne, jeszcze raz dzięki bardzo za dzisiaj i do następnego razu, który będzie challenge'em albo nowym runem, nie wiem, jeszcze zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Na razie, elo, elo.